Chciałbym podzielić się z Państwem krótkim rozważaniem na temat Psalmu dziewięćdziesiątego pierwszego. Jest to w moich oczach szczególnie istotny na ten czas psalm, dlatego że bardzo często odnosi się do ochrony człowieka przed różnego rodzaju niebezpieczeństwami, do ukojenia serca, do ukojenia duszy. Wierzę, że dokładnie tych rzeczy bardzo potrzeba dzisiaj naszemu pokoleniu w naszych czasach. Psalm zaczyna się pierwszym wersetem, który brzmi: Kto mieszka pod osłoną Najwyższego, kto przebywa w cieniu Wszechmocnego. I tak naprawdę te dwa wersety, one określają sedno. Jakby w ich konsekwencji jest wszystko to, co dzieje się potem. A potem psalm mówi, że ten mówi do Pana: ucieczko moja i twierdzo moja, Boże mój, któremu ufam, bo On wybawi cię z sidła ptasznika i od zgubnej zarazy. Piórami swymi okryje cię i pod skrzydłami Jego znajdziesz schronienie. Wierność Jego jest tarczą i puklerzem. Nie ulękniesz się strachu nocnego, ani strzały lecącej za dnia, ani zarazy, która grasuje w ciemności, ani moru, który poraża w południe. Chociaż padnie u boku Twego tysiąc, a dziesięć tysięcy po prawicy Twojej, Ciebie to jednak nie dotknie. Owszem, na własne oczy ujrzysz i będziesz oglądał odpłatę na bezbożnych. Dlatego, że Pan jest ucieczką Twoją, Najwyższego zaś uczyniłeś ostoją swoją. Nie dosięgnie Cię nic złego. Tych obietnic w tym psalmie jest o wiele więcej, ale chciałbym się skupić na tym naszych pierwszych dwóch wierszach, na wersecie jeden a i jeden b. Więc psalmista stwierdza, kto mieszka pod osłoną. Słowo mieszka w języku hebrajskim oznacza słowo jaszab i to słowo ma wiele znaczeń, między innymi trwać, między innymi przebywać, ale też między innymi siedzieć.
W języku polskim to oznacza przebywać jakby w codzienności, w codzienności naszego życia. A więc codzienność naszego życia umiejscawia pod osłoną Najwyższego. I teraz, jeżeli słowo mieszka oznacza również siedzieć, ono odnosi się do pewnych obietnic, które są zawarte w Nowym Testamencie, bo jak rozumiemy Biblię, Nowy Testament wykłada treść Starego Testamentu. Czyli Nowe Przymierze jest tym, co pokazuje pełnię zrozumienia odnoszącą się do tego, co ukazywał Stary Testament jako cień rzeczy przyszłych. I do czego w Nowym Testamencie można odnieść słowo mieszkać, czyli siedzieć. Przejdę teraz do listu do Efezjan, drugi rozdział, szósty werset. Czytam szósty werset. Wraz z Nim wzbudził, z Nim, tutaj jest kontekst, chodzi o Chrystusa, że Ojciec Niebieski wraz z Chrystusem wzbudził i wraz z Nim posadził w okręgach niebieskich w Chrystusie Jezusie. A więc tu jest pewna duchowa prawda o istnieniu ludzi wierzących. O tym, że pomimo tego, że jesteśmy ludźmi z krwi i z ciała, jako wierzący ludzie mamy trzecią przestrzeń ducha. I w tej przestrzeni ducha Bóg, ciekawe, wyniósł nasze istnienie poza atmosferę opresji tego świata. I tak jak mówi list apostoła Pawła do Efezjan, wraz z Chrystusem posadził nas w okręgach niebieskich w Chrystusie. I mamy dokładnie to samo słowo posadził. A więc ukonstytuował nas w pozycji odpocznienia, pozycji, w której możemy z wysokości Bożej patrzeć i przeżywać rzeczywistość codzienności ziemi. Jest to trochę być może skomplikowane dla osób, które nie, nie mają doświadczenia przeżycia osobistego spotkania z Jezusem, I może tutaj należy tę kwestię wyjaśnić. Biblia mówi, że kiedy oddajesz swoje życie Jezusowi, kiedy jako świadomy człowiek zawierzasz swoje życie w wierze, uznajesz Jezusa jako Pana i Zbawiciela i przyjmujesz przez wiarę, że to, co się stało na krzyżu, stało się również za ciebie, że Golgota jest aktem zapłaty Boga za twoje grzechy, to Ewangelia Jana daje prawo ci wierzyć, że przez takie wyznanie wiary i przez taką postawę serca Bóg daje prawo nam stać się dziećmi Bożymi. A więc udziela nam ze swego, ze swojego ducha, udziela nam swojego ducha i wtedy, kiedy otrzymujemy Bożego Ducha, stajemy się częścią potrójnej konstrukcji Bożej. Jesteśmy człowiekiem, który ma duszę, ducha i ciało. I właśnie ta sfera ducha jest tą sferą, która pozwala nam jako ludziom żyjącym w opresyjnym świecie, w opresyjnej atmosferze ziemi, wychodzić tak jakby ponad tą atmosferę i dzięki temu, że mamy tą możliwość uczestniczenia, zasiadania z Bogiem w miejscach Jego odpoczynku, w miejscach, gdzie On zwyciężył, gdzie bitwa z szatanem i z ciemnością i z opresją została już definitywnie pokonana. Szatan przegrał, a Bóg zwyciężył. Możemy czerpać z miejsc Jego pokoju ukojenie i perspektywę, która tak naprawdę buduje nasze życie. Świat jest miejscem opresji i błędem jest myśleć, że na świecie można być szczęśliwym. Owszem, wierzę i sam przeżywałem wielokroć chwile, które są miejscami szczęścia, kiedy można się śmiać i można być beztroskim. Przeważnie kiedy człowiek jest młody, najczęściej jest beztroski i, i, i tak jakby uwolniony od pewnego typu presji, ale kiedy stajesz się dorosły, kiedy zaczynasz wchodzić w pewne zależności systemu tego świata, pracy, obowiązku, wychowania dzieci, zależności od innych ludzi, współuzależnienia z innymi ludźmi, współuzależnienia ze światem, Ta atmosfera presji, ciemności, grzechów, ona zaczyna tak jakby przenikać do naszego życia. Ta opresja zaczyna wręcz wywierać presję na nasze życie. A więc jest to tak silne zjawisko, że de facto żaden człowiek nie jest w stanie oprzeć się presji otaczającego nas, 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 nas świata. Więc presja na świecie jest w pewnym sensie naturalnym mechanizmem świata ciemności, które, który przez oddziaływanie na nasze dusze działa na nasze emocje, przez różnego typu strach, przez różnego typu manipulacje, przez złe informacje, przez stres, przez wszelkiego typu niepokój, przez złe doświadczenia, przez złe przeżycia. I ta opresja, ona staje się jakby narzędziem manipulacji, narzędziem kierowania naszego, nasze, naszym życiem. I w momencie, jeżeli nie masz osobistego spotkania, nie przeżyłeś osobistego spotkania z Bogiem, jesteś tak jakby unieszkodliwiony, bo po ludzku nie można się wyrwać z tego systemu presji, z tego systemu ciemności tego świata. Ale kiedy przychodzimy do Boga, kiedy stajemy się Jego domownikami i można powiedzieć, że zaczynamy mieszkać pod Jego y, obecnością, pod Jego łaską, okazuje się, że niebiańskie rzeczywistości, niebiański pokój, niebiańskie dary, one zaczynają na nas mieć kluczowy wpływ. One dla ludzi wierzących stają się źródłem przezwyciężania niepokoju i opresji ziemi. A więc pozycja mieszka w przełożeniu na język hebrajski zasiadania pod osłoną Boga Najwyższego oznacza pozycję zrozumienia, że najwyższy Bóg, najwyższy, któremu nie ma nic równego, najwyższy ponad wszelką wysokość, Bóg El Elyon, jest naszą osłoną i Jego perspektywa staje się naszą perspektywą.
Oraz Jego siła El Shaddai, Boga Wszechmocnego, Boga, który stworzył niebo i ziemię, Boga, który stworzył gwiazdy na niebie, Boga, który zwyciężał na historiach kart Biblii wszelkie opresje, który zatrzymywał rzeczy naturalne poprzez rozstąpienie się morza czy rzeki, czy wszelkich wiatrów, czy wszelkich rzeczy, które naturalnie są niemożliwe do poskromienia. Ten Bóg staje się naszą siłą. I co, co ciekawe i co takie wydaje mi się jest kluczowe, że zrozumienie tej perspektywy i umiejętność trwania w tym, co Bóg uczynił dla twojego życia, jest jakby złamaniem wymiaru. To znaczy jest przekroczeniem wymiaru atmosfery świata, opresji i wejściem w atmosferę nieba. Ewangelia mówi, że żyjemy w Nowym Przymierzu, a więc w czasie, kiedy Jezus zwyciężył szatana. Nie będzie drugiej bitwy, bo jest niepotrzebna. Szatan przegrał. Jezus zwyciężył śmierć. Jezus swoim ciałem i swoją ofiarą zapłacił za wykupienie każdego człowieka na ziemi. Biblia mówi, że zasłona została rozdarta od góry na dół, bo rozdarł ją sam Bóg. Zasłona symbolizuje możliwość wejścia do miejsc najświętszych. Zasłona, która była starotestamentalną, starotestamentalną, yy, starotestamentalnym miejscem w świątyni Izraela, oddzielała miejsce najświętsze od miejsca świętego. I tam nie ma, nie było wstępu przez grzeszność człowieka. Tam mógł wstępować tylko raz arcykapłan, raz do roku za przebłagania grzechów narodu. I w Nowym Przymierzu tą zasłonę rozdarł sam Bóg. Niebo zostało otwarte i perspektywa dostępności do Boga przez ofiarę Jezusa stała się dla nas faktem.
Ten wymiar jest dostępny dla każdego człowieka i Bożym pragnieniem jest to, żeby każdy z nas na ziemi chodził w tym wymiarze. Wejście w wymiar Bożego pokoju i Bożego mieszkania pod osłoną zaczyna się tylko i wyłącznie od twojego serca, od twojego zrozumienia, co dla twojego życia uczynił Bóg. Jeżeli będziesz budował swoje, swoją tożsamość, perspektywę swojego życia, swój światopogląd, będziesz umacniał w tym, co dla ciebie uczynił Bóg, będziesz wykonawcą tego słowa, że mieszkasz pod osłoną. Osłoną jest absolutnie krew Jezusa. Jest przelana krew i złożona ofiara na krzyżu Golgoty. Kiedy żyjesz w, w zwykłej codzienności pracy, dnia codziennego, pośpiechu, opresji, tego, że spotykasz się z nieprzyjemnymi ludźmi, albo z agresją dookoła ciebie, albo z niemożliwościami trudów, których nie jesteś w stanie pokonać we własnych siłach, bo brakuje ci pieniędzy, bo wziąłeś kredyt, którego nie masz jak spłacić, bo jesteś chory i cierpisz na nieuleczalne choroby. Kiedy stawiasz swoje życie, kiedy swoje życie konfrontujesz z tymi wszystkimi trudami, gwarantuję ci, że bez perspektywy Bożej, Bożej osłony przegrasz. Nie dlatego, że mam jakkolwiek złe nastawienie do kogokolwiek. Natomiast ja to rozumiem, bo wiem o tym jako tak samo człowiek z krwi i kości, że tym rzeczom duchowym nie ma jak przeciwstawiać się człowiek. Tym opresjom przeciwstawił się Bóg i Bóg zwyciężył. My możemy korzystać z Jego daru, my możemy korzystać z Jego łaski, z Jego pokoju, z Jego nieustającej mi- miłości i akceptacji skierowanej na nasze życie. I dalej. Druga część pierwszego wersetu mówi, kto przebywa w cieniu Wszechmocnego. Cień symbolizuje bliskość.
Cień symbolizuje to, że w każdej sprawie dajesz pierwszeństwo sile Bożej w twoim życiu. To znaczy, że nie podchodzisz do życia, że ty jesteś w stanie zwyciężyć, ale w sercu mówisz, to Bóg zwyciężył, Jego siła zwyciężyła, a ty stoisz jakby duchowo za Nim, w Jego cieniu, dając Bogu pierwszeństwo do tego, żeby oglądać zwycięstwo w twoim życiu. A więc mieszkasz, czyli zasiadasz w odpocznieniu Jego zwycięskiej ofiary na krzyżu. Bez względu na sytuację, bez względu na opresję, która cię otacza, w duchu przychodzisz do miejsc, gdzie jest Boży pokój, Boża chwała i Boże zwycięstwo. W codzienności konfrontacji z trudami życia stajesz jako drugi za Wszechmocnym, za El Shaddai. I co się dzieje? Dalej wchodzimy w, w całą mnogość potężnych obietnic, które wynikają z takiej postawy. Zobaczcie, jak to jest nieprawdopodobnie niepozorne, a, a z drugiej strony jak ekstremalnie ważne. Od postawy serca, od zrozumienia tych prawd duchowych zależy cała konsekwencja pożytecznych, wartościowych obietnic dla twojego życia. I jedną z nich jest to, co dzisiaj dotyczy nas wszystkich. On wybawi cię od zgubnej zarazy. Wierność Jego jest tarczą i puklerzem. Nie ulękniesz się strachu nocnego, ani zarazy, która grasuje w ciemności, ani moru, który poraża w południe. Swoją drogą, zobaczmy, że tutaj mówi werset o tym, że zaraza grasuje w ciemności. Kiedy twoje serce tkwi pod osłoną Najwyższego, a Bóg jest światłością, ty nie mieszkasz w ciemności. Więc jakby duchem wchodzisz w inną rzeczywistość i chociaż żyjesz na tym samym świecie, co wszyscy dookoła ciebie, to jednocześnie ty żyjesz w perspektywie światłości, a więc w miejscu, gdzie zaraza nie może grasować.
Bo światłość Boża jest Twoją ochroną i Twoim zabezpieczeniem. Bóg jest miłością i nie ma w Nim żadnej ciemności. Bóg nie zaplanował zarazy ani choroby na Twoje życie. Czytając i studiując Pismo Święte, każdy, myślę, może dojść do wniosku, że Boża miłość jest tak potężna, że zawsze przemagała losy niewiernych ludzi. Całe dzieło zbawienia od początku Biblii aż do objawienia Jezusa Chrystusa to jest, mówiąc w wielkim skrócie, historia Boga, który zabiega o miłość człowieka, który zabiega o to, żeby pomimo grzechów człowieka doprowadzić go do momentu zbawienia i uratowania. I jeszcze ważne słowo. Otwórzmy Dzieje Apostolskie cztery dwanaście. W Dziejach Apostolskich, rozdział czwarty, werset dwunasty jest napisane, że nie ma w nikim innym zbawienia, albowiem nie ma żadnego innego imienia pod niebem danego ludziom, przez które moglibyśmy być zbawieni. I teraz kilka ważnych podkreśleń. Nie ma żadnego innego imienia danego ludziom, w którym człowiek mógłby być zbawionym jedynie w imieniu Jezusa. Jeżeli szukasz jakiegokolwiek dotarcia do Boga inną drogą, to błądzisz. Jedynie Jezus jest drogą do Ojca. Kolejna myśl. Greckie słowo zbawienie tutaj oznacza słowo, tu jest słowo soteria użyte i oznacza wyzwolenie, zachowanie od czegoś, uzdrowienie, uwolnienie od wrogów, zdrowie, ocalenie, ratunek i bezpieczeństwo. A więc słowo zbawienie nie tyczy się tylko pojednania duszy z Bogiem i życia wiecznego, ale też życzy się naszego codziennego życia tutaj na ziemi. A więc ocalenia, zdrowia, ratunku, zbawienia duszy w przyszłości też, uzdrowienia, wyzwolenia.
Jeżeli rozumiemy należycie dar, który mamy w osobie Jezusa Chrystusa, to słowo zbawienie jest wszystkim, czego dzisiaj potrzebuje człowiek. Słowo zbawienie jest odpowiedzią Bożą na dzisiejsze czasy. Kiedy nie wiesz, co będzie jutro, potrzebujesz słowa zbawienie. Kiedy jesteś chory na koronawirusa, potrzebujesz słowa zbawienie. Kiedy atakują cię wierzyciele, kiedy ktoś wyrządzi ci krzywdę, potrzebujesz słowa zbawienie. Kiedy nie wiesz, co będzie z twoim życiem po śmierci, potrzebujesz słowa zbawienie. Kiedy w ogóle nie wiesz, jak żyć, jesteś pod opresją tego złego, agresywnego świata, który jest tylko coraz gorszy, potrzebujesz słowa zbawienie. A to zbawienie jest możliwe jedynie w osobie Jezusa Chrystusa. Więc powracając do Psalmu numer dziewięćdziesiąt jeden i pierwszego wersetu, kto mieszka pod osłoną Najwyższego i kto przebywa w cieniu Wszechmo- Wszechmogącego. To jest werset, który jest potężną wskazówką, potężnym drogowskazem dla Ciebie dzisiaj i dla mnie. Bądź błogosławiony w imieniu Jezusa Chrystusa.